Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Swiatek sześć, a wraz ze mną jest dzisiaj Elektryk.
Siemanko.
I witam was dzisiaj, no w FIFA, jak widać. Jest to pierwszy odcinek tak naprawdę z FIFA Ultimate Team w trybie jak gdyby multiplayer, w sensie, że gramy z kimś znajomym jak gdyby i ze sobą rozmawiamy. Najpierw pokażę wam swój skład, ponieważ dawno go nie pokazywałem, więc wiadomo, atak Aguero, Costa, Sanchez, Di Maria, Rooney, Hazard w pomocy i w obronie e, Luis, Vermaelen, Kompany i Sania. Na bramce oczywiście dalej Neuer. E, Ławkę wam tylko pokażę, aby tutaj się troszkę Elektryk, że tak powiem, nie spodziewał, chociaż co mam na ławce. Skład mam w sumie cały czas od dość dawna taki sam, więc no niewiele się zmieniło. No i dobra, wychodzimy. Nie, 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 zapraszamy sobie. Jak widać ostatni mecz, właśnie, a propos, ten mecz, porażka trzy jeden jest na kanale Elektryka. W sumie nie, niepotrzebnie pokazywałem i mówiłem, jaki był wynik, ale, ale jak coś to macie odcineczek na jego kanale, więc serdecznie was zapraszam. Link oczywiście będziecie mieli w opisie jak do jego kanału, jak i właśnie do tego filmiku, więc no więc zapraszam bardzo serdecznie. Zaprosiliśmy już Elektryka i czekamy na niego.
Tak, już wbijam.
Dobra, widzę, tylko czek... Dobra, mam, nie mogłem przeżyć. A, dobra, wiem czego, mniejsza. Ehm, dobra, ja biorę dalej te same stroiki, e, nic nie zmieniam.
Polski.
To jest. Zobaczmy, co ty tu masz. B P L też. O Boże, czarny murzyński napas... napad. Czarne mamby na ataku.
Tak.
Nienawidzę tego.
Coś, czego nie lubisz.
Zawsze jak grałem właśnie z tobą, ale D G masz, widzę, na bramce.
Dokładnie.
No dobra, zobaczymy.
Tak.
Lepiej D G, no, bo kogo ty miałeś ostatnio na bramce?
D H bardzo dobry. Begowicz, Begowicz.
Właśnie, Begowicza. Begowicz mnie tak leciutko denerwował, ponieważ naprawdę wyciągał wszystko, co się tylko dało i wszystko, co po prostu leciało na bramkę, więc no tak średnio mi się to podobało, ale no dobra, zobaczmy dzisiaj, jak D H sobie poradzi. Ostatnio w sumie też właśnie na filmiku, na odcinku u Elektryka też go miałeś, ale no dobra, zobaczymy.
Tak, u mnie był.
Dobra. Trzeba się troszkę skupić. Widzę, że muszę się troszkę chyba cofnąć. Dobra. Oho, ho, ho, ho. Po, po, porządził. Nie, nie, nie.
Dobra, pokaż swoje strzały.
Gdzie, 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 gdzie?
Neuer.
No, no gdzie na Neuera?
No, na spokojnie.
Dobra. Ale przeszedł. E, no, czemu on nie uderzał? Dupę jeża.
No, obrońca go wyprzedził.
No dobra, ale no on powinien troszkę wcześniej już uderzać, ale dobra, mniejsza.
Balotelli. Czarna Mamba. No i Sturridge, czarna Mamba.
Vertonghen, Vertonghen, Vertonghen. Dobra, faul.
Co jest? Co jest? Wolny?
Faul, faul dla ciebie, no. Dobra, troszkę daleko, więc jest, no tak w miarę uznajmy, ale dobra. Spróbujmy coś ci tutaj zagrozić zaraz po kontrze. Mam nadzieję kontrze.
A jak nie, to po rozpoczęciu.
Dobra.
Chociaż, no mam nadzieję na to pierwsze.
To jest mój jedyny zawodnik, który potrafi strzelić wolne.
O, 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 nie wiem co Neuer robił, ale dobra.
Ale obronił.
Dobra, no, no najważniejsze, że obronił, nie?
Obronił, obronił. No.
Ale no. Tak troszkę nie na tą stronę jak gdyby poszedł, bo tak, no miał szansę ją wbić do swojej bramki. Dobra, nie ma nikogo na ataku. E, dobra, dobra, dobra.
Maria.
Nie tutaj miało iść w sumie, no ale dobra.
Dalej nie wiem, czemu mam Eriksena na L P. Może dlatego, że jest w miarę, w miarę okej.
Nie mam pojęcia.
Tylko wolny trochę.
A! O Boże!
A główki?
Kto to, kto to strzelił?
Nie ta FIFA. Nie ta FIFA.
Znaczy powiem ci, że nawet mi wchodzą, ale no to, to no, no, też zależy jak gdyby od dnia, nie? Tak samo jak zależy od dnia, jak mi broni e, bramkarz, nie?
No,
Ramsey.
jak masz kosztę, no to nic dziwnego.
No. Dobra. Walczymy, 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 walczymy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, spokojnie, spokojnie, tutaj nie tego.
Czarna mamba. No znowu Neuer. No to coś czuję, że dzisiaj D H, D H będzie miał mało do roboty, gorzej z swoim Neuerem.
Neuer wyciągnął. No, zobaczymy, kto sobie bardziej z tym zadaniem oczywiście poradzi, nie? O, dawaj, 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 dawaj.
Kontra?
O, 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 ładnie, ładnie, ładnie.
Tyle, tyle swojej kontry.
E, no, co prawda, to prawda, kontrować to ja za bardzo nie umiem, jak gdyby, sam na sam zwłaszcza, ale...
No bo ty jesteś... Ty jesteś farmer.
Tak, ja jestem farmer. Ja wiem co najwyżej, jak zborać pole. Dobra. No i Costa, pokaż, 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 pokaż!
O ty.
No, pięknie Costa. Costa finezyjnym to...
Żebyście się nie zdziwili.
No, pozostawia dużo do wyboru.
Wtedy też prowadziłeś.
<laughs> No, dobra, cicho. Costa pozostawia dużo w sumie do życzenia, no ale... Ale no zobaczymy, mam nadzieję, że będzie ok.
Trafiłem go, trafiłem go w tej darmowej paczce od E A.
Brawo, ładny ten zwód.
I powiem ci, że słabo.
A ja Costę sobie kupiłem chyba, wiesz? Nie, nie pamiętam w sumie już, ale...
Trzy mecze, trzy mecze i zero bramek, i zero asyst. Także słabiutko.
Ja Costę na początku jak miałem, to miałem naprawdę bardzo, bardzo dobrą pasę z nim. E, później na kilka meczy ustał jak gdyby. Ale teraz widzę, że ostatnio znowu coś się zaczyna odblokowywać, więc jestem no, w sumie jak gdyby nie patrzeć zadowolony, nie? Troszkę hajsów na niego wiadomo poszło, ale, ale myślę, że warto.
On chyba ze sto tysięcy kosztuje.
No, nie wiem ile go kupowałem, ale, ale kupowałem w każdym bądź razie.
Nie dał rady obrońca.
No, złapał.
O, o, o!
Prosto.
Udało się. No prosto w ręce było w sumie, więc wiesz.
Mocny strzał. No ale mocny strzał, to też trzeba zaznaczyć.
No, nie powiem, że nie. Dobra, no, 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 dobra, Rooney.
Eriksen.
Eee, nie, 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 nie. We, no, Vertonghen. Wybij to.
Tak
Tak.
prosto z czuba po jajkach.
<laughs> O, co porobił, patrz.
No, porobił. Jakby nie było tego trzeciego cofniętego z tyłu. Bo tak naprawdę mnie zamknąłeś tam w klatce przy tej linii.
Tak.
No, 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 nie, po, nie popisuj się już tutaj.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Dobra, ładnie przepuścił.
Brazylijczyk.
A.
Ups. Easy.
Dawaj, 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 dawaj go.
Pyk, pyk, pyk.
Spokojnie, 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 spokojnie.
Ale robisz coś.
Cały czas. O, o, o.
Daniel Sturridge.
Dobra, dobra, dob, dob, dojdź, doj, no, dobra, out.
No, prawie dochodzę.
Ty, ty tam wiesz. Spokój. No.
Starić.
No.
O, ziomek.
<laughs> Dobra, Neuer dał radę tym razem. O, jeszcze dla mnie piłka, ładnie. Nie wiem w sumie, że tak powiem, dlaczego, no ale dobra.
No, prawie byś... Prawie byłby rzut rożny.
Byłby. Zaznaczmy. Ten czas przeszły w tym wyrazie. Dobra.
Nie tam. Starić wybiegał.
Do dołu. Di Maria ładnie do Kosty. No, faul. Dawaj mnie tę piłkę. Dobra, no dawaj to...
Wiesz.
A.
Kwiatek. Ja dalej czekam na twojego Minecrafta.
Spokojnie, ty się nie denerwuj.
No, jaki Brazylijczyk, podanie piętką.
A, <laughs> tyle było z podania.
Dziękuję.
<laughs>
Podanie ładne, no ale gorzej później.
No, Maria. Argentina teraz. Próbowała zaatakować, ale coś mu nie wyszło. Dobra.
Mangala.
Piłka w rękach bramkarza.
Nie.
Grojmy. Gro A, do kogo? Dobra, chociaż nie, nie przyjąłeś tego, to chociaż tyle szczęścia w całości.
No ale... No, no to...
O, ale nie powiem, wyrównany jak na razie meczyk.
Ta, jedną akcję zrobiłeś.
No jedną akcję i tak naprawdę to była kontra, no ale no.
Przerwana akcja, spalony.
A zobaczymy, Je- jeszcze nie przekreślajmy całego meczu, nie?
Tak, jeszcze czarne mamby tutaj mogą coś zrobić.
No właśnie.
Di Maria.
O, patrz.
Miło by było, gdyby do drugiej połowy udało mi się wyrównać. Jeszcze nie?
Dobra, rożny, spokojnie.
Do przerwy.
Przy rożnych można bardzo łatwo stracić brameczkę, przypominam, w tej Fifie. Nie mówię, że za każdym razem, ale no nie było daleko, nie było daleko.
No ale no.
Tutaj akurat niewiele brakowało.
No tak, a gra doliczona jak zwykle pięć minut, czyli gra się nie skraszowała, nie zbugowała, nic.
No. Wszystko jest okej.
Tak.
A nie wiem właśnie, dlaczego w ogóle jest taki błąd, że za każdym razem dolicza pięć minut.
No bo to jest FIFA, tego nie ogarniesz.
To znaczy bardziej bym powiedział, że to jest E A, aniżeli FIFA, ale no dobra, okej, każdy jest, tak powiem, no.
A. Ale wiesz co?
<clears throat> Jeszcze jak doliczy sędzia trzy minuty, to znaczy, że gra się po prostu zbagowała, nie?
No, był na miejscu.
O!
Świetna interwencja.
No nie wiem, ja nigdy jakoś tak za bardzo takiej sytuacji nie miałem, więc no nie mam pojęcia za bardzo, nie?
Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Rezultat jeden do zera.
Ale no nie powiem, ładny meczek, ładny meczek.
Spodziewaliśmy się chyba bardziej
Wyr- O, znowu staty- dobra, statystyki teraz.
Ja, no. No chociaż nie.
Ale w pierwszej połowie nic się nie działo.
Ja myślałem, że masz mniej strzałów, a ja mam więcej.
No, wyrówn... Nie, pięć pięć jest strzałów ogólnie, celne masz jeden więcej.
A ty kurde. No, tak. Tak, dokładnie.
Posiadanie równiutko, przejęcia masz więcej, no nie dziwię się. No nie jest tak źle, nie jest tak źle.
No nie.
Zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie.
Zapraszam na drugą połowę meczu.
Właśnie, jeżeli chodzi o drugą połowę, to ja muszę coś sprawdzić.
Spoko, to czekaj, to ja sobie też od razu zrobię malutkie zmiany. Bo mi tak naprawdę tutaj oni nie grają, a zrobię sobie pewną zmianę, którą nie wiem, mam nadzieję, że na ciebie podziała. A jeśli nie, no to no nie wiem, no mam nadzieję, no.
Już, już ją zrobiłeś, tak?
Tak, już się zrobiłem. Właściwie podwójną.
Robi się niebezpiecznie.
Łe, he, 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 kolego!
Piłka nadal na boisku.
Ale byłaby bramka meczu.
Co to? Co to było? Oluju.
Bramka meczu.
Theo Walcott.
Oluju.
To się nagrało?
Tak, to się nagrało. Ja jobce.
Ależ walka o piłkę.
Co to było?
Di Maria. Złe podanie i strata w
Takie tam.
Ja
środku.
Czarna mamba.
jebie.
Wybiega na pozycję.
No, nie było spalonego.
Ależ
Było,
No nie, no.
bliski strzelenia gola.
był, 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 był. Dobra, będzie okazja do zmiany.
Tak, gwizdek sędziego spalony.
O.
Balotelli. No, może podziała.
Strata w środkowej strefie boiska.
Ale może mój Malo- Balotelli podziała.
No, mam nadzieję, że to nie twój podziała.
<laughs> Malotelli.
Czy to wykorzysta?
No, a jednak.
Strzela! Jest!
Asystował.
O!
Znakomicie!
Też z
Przeciwnik
Dupcia jeża.
kontry.
Chociaż remis nie jest tu jakąś tragedią, to sytuacja robi się nerwowa.
No ale ten strzał, co Sturridge'a nie wszedł. Ciekawe, czy będzie goal line z tego, bo tak na poprzeczce powiem ci.
Dzięki tej bramce do gry.
No nie wiem, zobaczymy, ale no nie powiem, tutaj ładnie wyrobiłeś moich obrońców.
Tak, wszyscy poszli na Balotelliego, a tam Sturridge wychodził.
No.
Nie wiem, czy to był strzał,
O Boże!
O, teraz tobie się zachciało.
podanie.
A widziałeś, kogo wpuściłem?
Tak, ale co?
Była poza pole gry.
Widziałeś, kogo wpuściłem?
Nie, nie widziałem.
Pokazuje rzut rożny.
No zobacz na bramce.
Yy, domyślam się.
To już nie jest D H A. Nie wygląda.
Domyślam się.
Odzyskali piłkę w środku pola. A teraz przy piłce Kompany.
O.
Pewnie wyłapuje piłkę.
Kompanii, no nie powiem, Kompany ładnie ma czasami strzały z daleka, ale no ciężko mu z tym, żeby weszło, nie? Wiadomo, no nie, nie zapominajmy, że jest to obrońca.
Szkoda, że nie opanował.
Dobra, Balotelli.
No. Balo.
Będzie strzelał?
No, wyjdź, wyjdź!
O, dobi, dobi, dobi.
Dobra, wyszedł, złapał to, udało się.
Złapał, piłka w grze.
No, ale... Aj.
Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. O, mogła ci wyjść chociaż ta piłka na aut. Ale dobra, Diaby.
I.
Ehehe.
Ajajaj, myślałem, że
Kapitalne podanie.
Co to miało być?
jednak mi będziesz pod pressing podchodził.
No, nie, nie, nie tego, nigdy nie grałem Balotellim i Sturridge'em, którego też wprowadziłem. E, więc no nie, nie wiem, nie będę jakoś nimi rewelacyjnie grał niestety, ale no postaram się coś nimi ugrać. Dobra.
Bramkarz wyszedł z bramki i zażegnał niebezpieczeństwo.
Powiem ci, że to jest duet niezły.
O! O, no, no wiem, domyślam się, że tak powiem.
Już przetestowałeś na własnej skórze.
No, dokładnie, na własnej skórze, aniżeli na własnej jakby murawie.
No dostałeś w dupę, no. Nie oszukujmy się.
No, no tak krótko mówiąc, nie? W skrócie jak gdyby.
Mamy spalonego.
Ale, dobra, mniejsza. Bardziej bym powiedział, że było to podanie od ciebie, aniżeli ode mnie, no ale okej. Dobra, wyjdź spokojnie, Neuer, do tego. Wyjdź spokojnie.
Spokojnie.
Nie śpieszy się.
Panika. A widziałem tą panikę przy wybijaniu.
Zdecydował się na strzał.
O, ho, ho!
Wybija, ale piłka wciąż
Stary ci się postarał tym razem, ale troszkę za bardzo w środek.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Jakby poszło na róg, to byś nie miał szans z tym, z wyciągnięciem tego.
Kompany dzięki tej bramce prowadzą.
Oho, i patrz to! Kompany! Kompany! <laughs>
No.
A, ładnie. Rożne lubię, bardzo lubię rożne w tej FIFA.
Jak to pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
A jakoś mi nigdy nie wchodzą, nie wiem czemu. Raz miałem taką sytuację, kiedy grałem z Lachem.
Mi bardzo często wchodzą tak naprawdę, ale no, no, no nie no. Zależy też od szczęścia, nie, nie wiem, ja bardzo lubiłem w ogóle w FIFA grać FIFA y, główkami, więc y, też może być, że dlatego, nie?
Uderzenie było z daleka, miał dużo czasu na interwencję, na dobre ustawienie się.
Pamiętam na początku, jak nagrywałem czternastkę, to każdy mi mówił, żebym przestał grać główkami, bo to zaczyna denerwować, nie?
Brawa dla bramkarza.
Ja dosłownie każdą bramkę wleciałem y, flanką i wiesz, i dośrodkowanie do środek, nie? Dośrodkowanie, dośrodkowanie, dośrodkowanie i tak wyglądało moje granie
Przejęcie w środku pola teraz
No i wchodziło.
tak naprawdę.
No bo wiesz, w końcu tamta FIFA była na główki, nie?
No. Znaczy, ja ci powiem, że ja tak grałem w FIFA, nie wiem, od której pamiętam tak naprawdę, nie?
Ależ uderza!
Czyli od tak naprawdę dziesiątki. Zawsze chodziłem flankami i, dorzu- i wrzutki robiłem, no ale no, no nie, no.
Walcott to jest kocur.
No. Tak się nauczyłem po prostu i, i tak było.
Szybki. Zobacz, jaką tam dziurę miałeś.
No wiem, widziałem właśnie, każdy tutaj szedł, ale tam bardziej bramkarzem do ciebie próbowałem, a resztę tamtego upilnować, nie? Ale no, no nie udało, nie wyszło. Znaczy, to czasami się udaje ta taktyka, ale no niestety nie tym razem. O Boże, ty miałeś podać, a nie kopnąć, no ale dobra.
No, Begowicz. Dobra. Oj, kościelny jak skasił.
Oho!
Niecelnie i wciąż remis.
Jakby to wyszło mu Balotelliamo, to może i by coś podziałało, ale no niestety zeszło troszkę.
Hazard.
No dobra.
Dobra.
Diaby.
Podanie nie było idealne. A właściwie do idealnego to mu wiele brakowało.
Dobre przejęcie w
No!
O, brawo.
obronie. Brawo.
Ojejaj.
A, się pobawił tam, się pobawił tam.
Jacy... Brazylia. No, dwóch tak piętką.
Prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Dobra.
Paszport im trzeba zmienić na brazylijski.
Tak, tak jak koście.
Hiszpański Brazylijczyk.
Daniel Sturridge.
Dobra, dobra, wyjdź, wyjdź i spokojnie do bramkarza. Spokojnie, spokojnie, mamy osiemdziesiątą minutę, musimy tu jeszcze coś ubić.
Już?
No, osiemdziesiąta jest.
Już osiemdziesiąta.
Więc już tak naprawdę można powiedzieć, że końcóweczki.
No to szybko zleciało.
No, bardzo szybko bym powiedział nawet.
Diaby.
Ajajaj, spalony.
Do, no, aha, no właśnie, zdaje mi się, zdaje mi się. Dobra. E, spróbujmy, spróbujmy tu jeszcze coś ugrać.
Dobrze przebił się.
Ops, ops.
Ops, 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 a, u.
Spójrzmy, może być groźnie.
Kość. No oj, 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 obrońcy.
O, dobra, główeczkę.
Wciąż wynik sprawą otwartą.
Trzeba to wykorzystać, trzeba główeczkę wykorzystać.
Nie, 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 nie. Nie.
Przesądzić o końcowym rozstrzygnięciu.
Nie, nie, nie. Nie, nie.
O, dobra, rożny kolejny.
Dobrze.
Dobra, kolejny, kolejny, kolejny.
Świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie.
Pilnujcie tej mamby.
O, z drugiej.
Koledzy będą mu wdzięczni. Kompany.
Patrz to!
Nie, no nie.
Patrz tą mambę! Po prostu go kocham.
Prowadzenie.
Kocham go za te główki. Wszystko, co jest z rożnego, to wszystko wchodzi na Kompanego. No, normalnie masakra.
No jak widać w powtórce, nie pomylił się przy tym strzale.
Nawet zrymowałem.
Ta sytuacja może być decydująca.
Taki ze mnie.
Ciężko będzie odrobić straty.
Szaleniec.
Ojej, teraz poniosło go już.
O, o, widzę, teraz to już próbujemy, tak? <laughs> Ja sobie spokojnie...
Poniosło go.
O, no dobra, autobusem to ja nie będę grał. <laughs> O!
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Ja jebiks. Ja się bardziej zająłem ustawianiem składu, aniżeli graniem.
Na kilka minut.
Zobacz.
O!
Nie było tam twojego <laughs> obrońcy, coś ty zrobił w ogóle.
Wspaniała wola walki, dopięli swego,
Ja rypię.
Nieważne.
co widać w powtórce.
Dobra. Dobra. Gramy końcóweczkę.
Wierzyli, że mogą odrobić tę stratę i opłaciło się.
Więc w sumie... Nie!
Strzela!
Znowu Begowicz.
Ja!
Gdyby nie on, byłby gol.
Weź tego Begowicza z tej bramki.
Oj, weź, weź, weź. Weź, czekaj, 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 czekaj. Dwie wpuścił z główki.
Jednak dzięki doskonałej interwencji bramkarza nadal mamy remis w tym meczu.
Nie ma, nie ma, nie ma. Dobrze, czyścimy, czyścimy. Super, super.
No, dawaj, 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 dawaj.
Jedziemy. No kontra, leć.
Nie wiem, co ja tam zrobiłem naprawdę w tej akcji, ale no dobra, no trudno.
Wejście wybiło go z równowagi, ale udało mu się
Co,
Łapki w górę dla Swiatka za tą
nie przewrócić.
co, co było, to było, no trudno.
akcję.
Tego już nie, nie tego.
Łapki w górę dla niego za tą akcję.
Tego już nie cofniemy niestety.
Jak zakończy się ten pojedynek?
No, jeszcze o, kuźwa mi tutaj
Uderzenie w stronę bramki.
O!
kontuzję złapał.
Remis.
Nawet nie wiem kto tak naprawdę.
Oj, Swiatek, widzę, że igrasz z ogniem.
Przy piłce Kompany.
Spokojnie, tym razem to było zaplanowane wszystko, ale no. Nie do końca w sumie tak zauważyłem.
Daniel Sturridge.
Ale dobra, no.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddaje tę piłkę.
To to w ogóle ma tą kontuzję obsraniec jeden. Di Maria.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Piczka.
Palony. Ojej.
O, Di Maria. Ty powinieneś tutaj na koniec właśnie mi najbardziej, że tak powiem, zostać. A ty się tutaj wyłożyłeś już wcześniej. Ja rypię.
W samej końcówce spotkania daje im prowadzenie.
Przez własny błąd. Przez własny pieprzony błąd straciłem zwycięstwo.
No, a jeszcze w osiemdziesiątej czwartej tak się cieszyłeś.
O Boże.
Wszystko co z główki to wchodzi.
Mamy powtórkę bramki.
O Boże, ale tutaj też obrońcy dali dupy tak naprawdę przy pilnowaniu ciebie, no ale no dobra.
Bo ja już człowieku jechałem atak całą drużyną, nie?
Za chwilę.
No i koniec.
Do ostatniej akcji meczu.
I w tym momencie sędzia
No dobra, trudno, gratuluję. Jak ty by to nazwać, dwa do zera dla ciebie. Tym razem ci się udało po raz kolejny.
Tak.
Tak właściwie tym razem dzięki mnie, no ale no, no trudno, no. I jeszcze będzie rewanż, spokojnie.
od początku spotkania.
I jeszcze to rozstrzygniemy.
Łapki w górę. Łapki w górę dla Swiatka za tą bramkę.
Dokładnie. Za tą straconą oczywiście brameczkę. <laughs>
Tak.
Nie no, spokojnie, jeszcze będą, że powiem, rewanże.
Za ten błąd.
Jak coś, to odcinki będą oczywiście, wiadomo, na zmianę. Raz u mnie, raz u Elektryka właśnie, właściwie, no raz u nas. W sensie, że raz u, u Cytrusa i u mnie, a raz właśnie u Elektryka, bo naprawdę gramy dość często między sobą, więc spokojnie można to nagrywać i po prostu wam jakby dawkować po części.
Dokładnie. Jakoś fajnie nam się gra w FIFA.
No więc co, my się z wami żegnamy. Mamy nadzieję, że wam się odcinek podobał. O, Starisz, twój, e, widzę, zawodnika dostał. Mój był u mnie najlepszy, dziewięć cztery ma. Więc troszkę mu do swojego zabrakło, no ale trudno. Dobra.
Niestety.
Więc co, my wam dziękujemy bardzo serdecznie, mamy nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarzu i tak dalej, i tak dalej. No i co, żegnamy się z wami, więc trzymajcie się do kolejnego odcineczka, na razie, no i pa pa.
Na razie.